Szósty turniej karate Kyokushin GWAREK Cup o Puchar Burmistrza Libiąża. W Libiążu na starcie GWAREK Cup już po raz szósty stanęli zawodnicy i zawodniczki z całej Polski. W tym gronie znaleźli się młodzi adepci sztuki walki z chrzanowskiego klubu Karate Kyokushin.
Moi drodzy, życzę wspaniałej sportowej atmosfery. Sport łączy, to jest piękne, hartuje ducha, przygotowuje do życia później, szczególnie młodych ludzi. Moi drodzy, sportowej atmosfery, wielu sukcesów, wszystkiego dobrego dla was, dla waszych rodzin, a Mikołaj krąży już po naszej gminie, więc pewnie wszyscy byli grzeczni, tak? No to super, to na pewno prezenty będą wspaniałe, także życzę jeszcze dodatkowo, żeby tych prezentów było jak najwięcej. I turniej uważam za otwarty.
Na dzisiejszy turniej zgłosiło się 220 zawodników z 17 klubów zrzeszonych praktycznie w całej Polsce. Będą startowały dzieci w wieku 4 do 15 lat w konkurencjach kata i konkurencji kumite. Mamy w Chrzanowie swoją taką dużą reprezentację, która liczy na dzisiejsze zawody 35 osób.
Wszystkim Wam życzę samych sportowych emocji, tego, żebyśmy w zdrowiu, bez żadnych kontuzji, żebyście Wy bez żadnych kontuzji opuszczali tą halę i życzę Wam dobrze spędzonego czasu w Libiążu.
W trakcie turnieju wicestarosta Bartłomiej Gębala uhonorował najlepszych zawodników chrzanowskiego klubu karate Kyokushin za reprezentowanie powiatu chrzanowskiego na arenie ogólnopolskiej.
Karate jest dla mnie sportem, który rozwija umysłowo, cieleśnie, no i zachęcam do uprawiania tego sportu, bo czuję się bezpieczniej w szkole, no i w ogóle na ulicy.
Karate jest dla mnie możliwością rozwoju psychicznego, fizycznego. Daje na pewno pewność siebie, pomaga w sprawności fizycznej, w codziennym życiu i też w okolicy jest duża możliwość ćwiczenia w karate, tak jak na przykład nasz klub jest i w Chrzanowie, i w Libiążu, w okolicach jest dużo karate.
Zawodnicy zaprezentowali się w kata, ocenianej przez sędziów sekwencji ruchów. Impreza miała charakter charytatywny. W tym roku datki zbierane były dla Emanuela, chorego na porażenie mózgowe. W niedzielę w libiąskiej hali sportowej w ogólnopolskim turnieju o Puchar Burmistrza Libiąża walczyli młodzi karatecy. Najlepsi wyjechali z Libiąża z pucharami.